Szczęść Boże, kochani, witajcie w naszym kolejnym odcinku, tym razem po raz pierwszy w Obrze u misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej. Naszym pierwszym dzisiejszym gościem jest siostra Kinga. Miło, szczęść Boże, siostro.
Szczęść Boże.
Siostra Kinga jest franciszkanką i przyjechała do nas z Katowic. Z jakiego konkretnie zgromadzenia w pełnej nazwie, siostro?
Przyjechałam, jestem siostrą franciszkanką od Pokuty i Miłości Chrześcijańskiej.
Pięknie.
Nasz dom prowincjalny jest w Orliku na Kaszubach.
O, pięknie. No, z Kaszubami mam też miłe wspomnienia. E, też z ekipą franciszkańską, lata dziewięćdziesiąte, Wieżyca, pierwsze rekolekcje, także też e, miłe wspomnienia.
Mhm.
Gwara kaszubska też jest bardzo ciekawa.
Bardzo ciekawa.
Mała anegdotka, przychodzi taka starsza pani i pyta się po obiedzie, czy ojciec Błażej je? Chodziło o ojca Błażeja Sekule, pozdrawiamy go serdecznie.
Tak, serdecznie w Toruniu jest.
Tak, yy, zacny dziewięćdziesięciodwuletni kapłan. Yy, a, a, a ojcowie mówią, yy, ja mówię, przepraszam, ja powiedziałem, nie, ojciec już jest po obiedzie. A ona, a nie chodziło o czy jest, czy je, tylko czy jest.
Mhm.
Skróty myślowe, no, gwara kaszubska, ale, ale niemniej miłe wspomnienia. I czym się siostra zajmuje? Jak się siostra odnajduje w swoim powołaniu? Jaka jest ta posługa na rzecz drugiego?
Obecnie jestem w domu w Katowicach i służę w niepublicznej szkole Arka Noego, piękna nazwa.
Mhm. Tak, z zespołem się kojarzy.
E, tak, e, pracuję z dziećmi niepełnosprawnymi, e, z zespołem Downa. Są to dzieci e, niepełnosprawnie intelektualnie w stopniu e, lekkim, umiarkowanym i znacznym.
Mhm.
E, uważam, że jest to moje drugie powołanie. E, e, jest to ogromny dar, który Pan Bóg mi dał, że dał mi e, już właściwie od nowicjatu możliwość posługi w naszym domu pomocy, który, które miałyśmy w Czarnym.
Pięknie.
Tam było sto pięćdziesiąt podopiecznych, w większości z głębszą niepełnosprawnością,
Mhm.
ponieważ i tam w, w mojej szkole, w Arce Noego, są dzieci od pierwsz, od siedmiu lat do dwudziestu.
Tak.
To jest szkoła podstawowa, więc od jeden do ośmiu.
Mhm. Też mieszkają, śpią tam, tak?
I
Co?
nie, nie, nie.
Aha.
Mieszkają, rodzice przywożą, mamy świetlicę, rodzice przywożą dzieci i od siódmej rano jest świetlica i później normalnie od ósmej rozpoczynają się lekcje, które trwają mniej więcej do godziny szesnastej.
Mhm.
Ale cztero, najliczniejsza jest pięcioosobowa klasa, jest też klasa dwuosobowa.
Jak liczne grupy są, przepraszam? Mhm.
Mamy teraz takich wspaniałych maluchów, pierwszoklasistów, siedmiolatków, jest ich dwóch.
Mhm.
I oprócz tego też moją pasją taką jest muzyka, teatr.
A tak, dała się siostra poznać od strony muzycznej i piękny śpiew, i gra na gitarze. Talenty niezakopane, rozwijane, popieramy jak najbardziej pięknie. Pan Bóg błogosławi. Proszę.
Więc, więc też prowadzę muzykoterapię połączoną z dramą Poza tym też na lekcjach, ponieważ staram się dopasować środki wyrazu do możliwości moich uczniów, więc pracuję też dramą, my przeżywamy, dzieci uwielbiają takie lekcje, dużo też śpiewamy, ale też, tak, ale też wyrażamy siebie nie tylko modlitwą, dużo też modlimy się, czasami wynika to też z potrzeby dzieci na lekcji religii, więc czasami zdarza się, że dzieci spontanicznie uwielbiają, więc puszczam im muzykę i dzieci po prostu pięknie tańczą, bo tego się też nauczyły na, na tych moich warsztatach, pięknie tańczą dla Jezusa.
O, piękne. Mhm. Muzyka łagodzi obyczaje. Mhm. Tak.
Może powiem jedno doświadczenie tylko, jeśli mogę.
Budujące. Mhm. Prosimy.
Miałam klasę bardzo trudną, osób z, ze znaczną niepełnosprawnością i podczas modlitwy mówię: Panie Jezu, jak ja mam dotrzeć do ich serc? I dałam do rąk krzyż każdemu z nich.
Mhm.
Oni sobie ten krzyż przekazywali, ale modlitwa, która była w milczeniu i, i, i spojrzenie danego ucznia na krzyż było dla mnie tak wzruszające i tak głębokie.
Mhm.
Ja, ja, ja wiem, że ja wiele rzeczy, właściwie wiele rzeczy w swoim życiu, szczęść Boże, duchowym, dla mnie, dla mnie niepełnosprawni są po prostu darem i wiele im zawdzięczam.
Boże. Piękne przesłanie. Każdy człowiek jest darem. Dobrze, że, że siostry jesteście, dobrze, że ci rodzice też odnaleźli takie miejsce, bo kiedyś czytałem, tak krótko powiem, taką książkę o historii pewnego chłopca Patryka, gdzie jego rodzice mieli dziewięcioro dzieci, wykształceni, wszyscy na tacy, tacy, no można powiedzieć, zdrowi intelektualnie i fizycznie. I dziesiąte dziecko, które im się urodziło, to był ten Patryk, który był dzieckiem autystycznym. I ci rodzice opowiedzieli w swojej historii, w tej, w tej książce, że ten Patryk jest magistrem od miłości.
Mhm.
Ta rodzina potrafiła się po prostu zjednoczyć i bliżej Boga, i bliżej siebie, większe poczucie służby, ofiarności.
Tak.
On dawał tyle miłości, że po prostu wynagradzał ten trud opieki nad nim, tak? Takiej bardziej szczególnej.
To jest też ważne, co chcę powiedzieć.
Mhm.
Nasze, właśnie tak jak powiedziałeś, nasze dzieci mają ogrom miłości. Jeśli przychodzi do naszej szkoły dziecko na przykład z defektami fizycznymi, mówiąc językiem współczesnego światła, świata, że, że może nie podobać się komuś, to te dzieci zupełnie nie patrzą na to, przyjmują i nasi uczniowie czują się jakby wchodząc do, do, do tej szkoły jak jedna wielka rodzina.
Mhm. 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 No to jest, to jest, to jest piękne.
Jest też taka włoska komedia, która pokazuje o tym, gdzie jeden pan trafia do takiego ośrodka w ramach jakiejś tam, powiedzmy, czynu społecznego.
Oglądałam.
Oglądała siostra, tak?
Tak, oglądałam, tak.
I, i tam jest niesamowite to, jak ci aktorzy się zaprzyjaźnili z, to, z, tym, z tymi niepełnosprawnymi, jaka tam się wywiązała relacja między nimi. I, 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 i tak naprawdę kto komu dał więcej, nie?
Tak.
To jest, to jest niesamowite, ile my możemy też od nich czerpać, więc
No właśnie. Mhm.
warto, warto doceniać tych ludzi i, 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 i też otaczać modlitwą tych, którzy poświęcają swój trud, rodziców, pedagogów. A jak siostra do nas trafiła?
A no, <laughs> zaproponowała mi moja współsiostra, moja semestralna, kursowa siostra Eligia i razem jesteśmy tutaj na tych rekolekcjach z postem Daniela.
Mhm. Tak.
Ja już wcześniej chciałam przyjechać na te rekolekcje, ale choroba moich rodziców no, nie pozwoliła na to.
Mhm.
No i w ten, w ten sposób.
No tak.
<laughs>
Dla nas Obra jest takim pionierskim miejscem, jeśli chodzi o pełen turnus, bo w tym roku zaczęliśmy, ale tu już odwiedzaliśmy wielokrotnie. Bardzo się cieszymy, że ojciec ekonom, ojciec Piotr nas tutaj zaprosił, bo jest to przepiękne miejsce, które daje możliwość skupienia, modlitwy, wyciszenia i też, też te warunki, które tu oferują, noclegowe, czy, czy, czy właśnie refektarz, kaplica, właściwie kilka jeszcze oratorium, prawda, te, te, te msze recytowane, takie, takie bardziej w wyciszeniu też są piękne.
Oratorium, tak, gdzie modlimy się, tak,
Sala kinowa, bo w zasadzie też to jest takie niebywałe, żeby być na rekolekcjach i mieć profesjonalną salę kinową, która też do odbioru tych filmów na pewno była nam pomocna.
też, tak, rewelacyjne to jest.
I proszę mi teraz, siostro, powiedzieć, no bo oczywiście w naszym, naszym programie jest też ta sfera, oprócz tej sfery duchowej, no rekolekcje są o nadziei, prawda?
Tak.
W roku nadziei chcemy nieść tą nadzieję innym i, i ojciec Rajmund, który, który tutaj nam po raz kolejny posługuje, przybliżał nas do Pana Boga, podejmował wiele tematów przebaczenia bliźniemu i tej bliższej relacji z Panem Jezusem. Chciałem się też zapytać pod kątem może, jakie są siostry właśnie spostrzeżenia, czy nie? No bo siostra modli się w swojej, w swoim powołaniu, w swojej posłudze też, no, uwielbia Boga swoją pracą, ale, ale jakie są jakieś takie przemyślenia duchowe z tego pobytu prawie dziesięciu dni już za nami?
Ja wiele, wiele lat jeździłam na rekolekcje pochylania się nad Słowem Bożym do Orlika, tam ojcowie salwatorianie prowadzili nam rekolekcje w duchu Lectio Divina.
Mhm. A, klasa.
Natomiast, natomiast pierwszy raz przyjechałam właśnie na rekolekcję z postem Daniela.
Krzysztof Wąs.
I pytasz o moje refleksje.
Tak.
Wczoraj w kaplicy tak sobie klęczałam i, i, i tak, tak myślę, dzisiaj też na, na Eucharystii, że Pan Jezus przez post Daniela też
Żegnam.
Pomału, pomału, pomału i przez Słowo Boże przede wszystkim, ale jakby y, wspomagająco przez post Daniela, otwierał mi po kolei oczy i ja też lepiej widzę fizycznie, e, e, lepszy uszy na słuchanie, czyli skupienie w sobie.
Mhm. Mhm. Chwała Panu. No to konkret jeszcze.
Ja się troszeczkę obawiałam, mówię, te rekolekcje nie będą w milczeniu, ale, ale jakby to wypełnia post Daniela i to jest też piękne.
Mhm. Mhm. No tak.
Otwierał moje serce, wiadomo, na Eucharystii, ale też przede wszystkim, tu też chcę podziękować Tobie, Romku i, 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 i Pani Uli, za Wasze ogromne serce.
Mhm.
Ja tutaj przyjechałam i właściwie od samego początku czuję się jak w rodzinie. Zaopiekowana, y, y, peł-, jesteście pełni miłości i tym emanujecie. Tak sobie pomyślałam też dzisiaj na Eucharystii, że tam, gdzie jest dobra matka, która kocha, czyli Pani Ula, i dobry syn czy ojciec, który kocha, jest wszystko.
Mhm.
Jakby to są takie narzędzia w ręku Boga, które przekazują nadzieję. Ale też różnorodność nasza, też możliwość posługi chorym. Ja dopiero zaskoczyłam właściwie na, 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 na drugi dzień, ale posługa tworzyła, tworzyła relacje. My też przy stole sobie nawzajem pomagaliśmy i były rozmowy.
Tak.
Często były rozmowy bardzo głębokie. Brakowało nam na to czasu, no bo tego czasu też jest, czas jest wypełniony po brzegi.
Tak. Czas wypełniony. Wszystko w wolności serca, no ale mimo wszystko faktycznie trzeba to jakoś sobie, sobie...
Tak. Ale to można pogodzić, bo można zostawić os- rozmowę otwartą i potem do, dalej do niej wrócić i, i bardzo głębokie rozmowy, tak jak nasza pierwsza, pamiętasz, w podziemiach.
Tak. Mhm, w wolnym czasie. Tak, tak.
<laughs>
Tutaj na kilku kondygnacjach ma, jest nam dane przebywać i, i są różne salki, takie, które sprzyjają też kawiarenki, takie nieformalne herbaciarnie, gdzie, gdzie możemy się właśnie dzielić tym, czy, jak doświadczamy Pana Boga w swoim życiu, ale w ogóle tym, czym żyjemy, co jest dla nas ważne i e, pięknie to siostra powiedziała, no ja myślę, że wszyscy współtworzymy tą wspólnotę i każdy jest darem dla drugiego człowieka i też taki może nawet apel pewien, żebyśmy postrzegali tych bliźnich, których Pan Bóg stawia na naszej drodze, czy to będzie współmałżonek, czy współbrat, współsiostra, nie wiem, ktoś ze wspólnoty, z pracy, tam gdzie jesteśmy, żeby podchodzić do tych osób z miłością wielką, z taką wiarą, z nadzieją e, i, i starać się mieć te ręce wyciągnięte i to serce otwarte, prawda, dla drugiego, bo nawet jeżeli ktoś jest gdzieś tam pogubiony, czy ma jakieś trudności, otwiera się, widząc naszą postawę otwartą, nie?
Tak?
A tu było bardzo dużo Samarytanek, oprócz siostry przecież na tym turnusie tyle osób sobie pomagało w tym takim, nazwijmy, w niedoli takich trudów postnych, ale też trochę może nawet
Tak. Pani Ewa. I to podnosiło naszych chorych na duchu i, i wstawały, i fizycznie, i wstawały, tak.
na duchu, tak. I, i, i fizycznie. I, i fizycznie wracały do, do wspólnoty w jakiejś chwilowej nieobecności. Także.
A grypa niestety jest trudna teraz.
Tak.
Ale też właśnie, jeśli pozwolisz, to dopowiem, żeby przy pierwszym spotkaniu nawet nie zrażać się, powiedzmy tak jak to, co ja mówiłam, tego się nauczyłam od moich dzieci, żeby nie zrażać się, że, że, że ktoś może jest oschły czy, czy smutny.
Proszę, tak.
Tak jak powiedziałeś, wychodzić z otwartym sercem i to powoduje otwartość drugiego człowieka. Moje otwarte serce powoduje, że drugi człowiek też się otwiera i czuje też pokój w mojej obecności.
Tak. A tym bardziej nas, katolików, ludzi wierzących, którzy budujemy tą e, jako pielgrzymi, pielgrzymi nadziei, prawda? Budujemy tą relację z Panem Jezusem, staramy się ją pielęgnować. To tak szczerze powiedziawszy się więcej wymaga w kontaktach międzyludzkich, żeby być lepszym człowiekiem, nie?
Mhm.
Żeby mieć te serce otwarte i, i żeby też ukierunkować, że, że jeżeli my jesteśmy dobrzy, jeżeli my coś robimy z jakimś pożytkiem dla bliźniego, to źródło tego to jest Pan Jezus, nie?
Tak.
Który nas napełnia swoją miłością i, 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 i prowadzi do nieba i, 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 i tak naprawdę zupełnie w innej perspektywie spostrzegamy rzeczywistość, w której jesteśmy, czy drugiego człowieka, więc no, zachęcamy wszystkich.
Jeśli mogę jeszcze powiedzieć,
Proszę bardzo, właśnie, tak.
post Daniela, sam post Daniela. Daniel był młodym człowiekiem, tutaj też byli i młodsi, i starsi, ale przez ten post Daniel, Daniel jakby podjął decyzję, odważną decyzję przeciwstawienia się jakby swojej władzy, która była nad nim, i jakby jasno postawienia takiej przejrzystości serca, że, że moja droga jest dla mnie najlepsza.
Mhm.
Czyli, czyli tutaj konkretnie chodziło o warzywa, <laughs> tak, przygotowujące no, pokarm.
Mhm. Tak.
Natomiast myślę, że, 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 że nie tylko chodzi o post jakby jedzenia, ale też, też tak jak macie pięknie przygotowane zeszyty, post Daniela dla duszy i dla ciała. I, i to jest bardzo ważne, tak, że tak, że to, co wielokrotnie ojciec Rajmund mówił, że żeby też pościć w sobie, tak, czyli umieć przebaczać, zaprzeć się to, co dzisiaj wybrzmiało w Ewangelii, tak, zaprzeć się samego siebie.
Tak. Te dwa dobrze jak się równoważą. Kapitalnie.
To jest nasz post po prostu, żeby wybaczać, żeby wychodzić, żeby kochać, żeby mieć wrażliwe serce.
Mhm. Bardzo siostrze dziękuję. Mi od razu kojarzy się, bo jestem też kibicem, jak widać, <laughs> Lecha Kolejorz z, z Wielkopolski, wiara Lecha, nigdy się nie poddawaj. Oczywiście to jest takie sportowe, ale my w tym wymiarze duchowym też apelujemy z siostrą, żeby się nigdy nie poddawać, nie zrażać się, jak to mawia nasz proboszcz, grzesznością innych, słabością innych, tylko starać się cały czas do przodu z miłością
Słabościami. Hmm.
Tak.
Dobrem się dzielić.
Bo miłość jakby przekracza wszelkie progi, tak? I miłość jest nadzieją.
Tak.
Wszelkie progi, wszelkie słabości, wchodzi do ciemności i rozbłyska, bo, bo miłość po prostu jest światłem.
Mhm. Wraca jak bumerang.
Tak.
<laughs> Czy siostra chciałaby kogoś jeszcze pozdrowić?
A pozdrawiam moje siostry ze wspólnoty w Katowicach, braci Franciszkanów, moje siostry z Orlika, całe zgromadzenie.
Dołączam się.
No pewnie do generałatu to nie dojdzie, bo nasz, no też chcę się pochwalić, że po raz pierwszy w historii naszego zgromadzenia siostrą generalną została Polka, nasza siostra Pacyfika.
Mhm. O, no to, to winszuję. Także zapraszamy do Obry, do Zaborówca, na stronę zaborowiec kropka p l, jeśli chcecie więcej się dowiedzieć o kolejnych terminach, kiedy będziemy w Obrze, czy, czy właśnie w tym macierzystym miejscu, jakim jest Zaborówiec, tudzież Gniezno.
Zapraszamy.
To jest to zawsze piękny, budujący czas, piękne świadectwo siostry. Dziękujemy za radość wiary, entuzjazm i wynikający z posługi i z tego tu pobytu, na zwrócenie uwagi, że ten post, ten trud połączony właśnie z tą, z tą sferą duchową jest możliwy do, że tak powiem, przejścia.
I nawzajem. I razem, we wspólnocie.
I, i razem, razem we wspólnocie jest zdecydowanie dużo łatwiej.
Tak, we wspólnocie jest to zupełnie inaczej.
Bardzo siostrze dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam serdecznie.
Z Bogiem.